Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejnego vloga. Szaleję ostatnio z tymi vlogami, w ogóle z filmikami, ale jakoś tak, wiecie co, wydaje mi się, że przez te żłopanie tej ashwagandy to po prostu mam takiego powera. Korzystając z tego, że teraz ładnie świeci słoneczko i jest nawet dosyć przyjemna pogoda, to zabieram się za postawienie prania, także uciekam postawić sobie pranie. Opaliłam się wczoraj samoopalaczem i muszę Wam powiedzieć, że od razu po prostu się lepiej czuję, jak jestem opalona, <laughs> bo ta skóra jest taka fajna, lekko muśnięta słońcem. Jedna warstwa tylko poszła e, mgiełki, tej takiej wody kokosowej opalającej z Vita Liberata. Uwielbiam, słuchajcie, te samoopalacze. W ogóle to ja jestem maniaczką samoopalaczy i chyba testowałam wszystkie możliwe, jakie były i jakie są dostępne na rynku, chyba. Ale zauważyłam, że już mi się powoli moje zapasy zaczynają kończyć, więc trzeba będzie się w coś zaopatrzyć. Zaraz jeszcze sobie zrobię pielęgnację, bo jeszcze tej pielęgnacji takiej porannej nie zrobiłam, bo cały czas coś, także idę sobie wrzucić pranie, no i przejdę sobie troszeczkę coś, jakiś kremik, jakieś serum fajne nałożyć, także dobra. Aha, a w piątek jestem umówiona do Gabrysi na paznokcie. Kocham ten kolor, po prostu on jest boski. No na pewno będę chciała je skrócić, bo są już dosyć długie i zmienię sobie na ten kształt tej baleriny, który no jednak mi najbardziej pasuje. Co prawda, słuchajcie, ten, ten kształt jest naprawdę bardzo ładny, ale jednak wolę ten taki bardziej, który tak wysmukla jakby paznokieć przy końcu. Dobra, dzień dobry, zabieramy się za robotę. Dobra, jestem znowu w samochodzie, jedziemy z Antosią kupić buciki. Tak, Tosia? I jadę wysłać w końcu paczkę, przesyłkę Angelika dla ciebie.
I huśtawki.
<laughs> Sorry, ale po prostu nie miałam wcześniej do tego głowy.
I huśtawki.
Jakie huśtawki? Tak, huśtawkę taką do huśtania do ogrodu, nie? Dobra.
Tak.
No, także e, fajnie. Pogoda nawet, nawet, muszę Wam powiedzieć, powiesiłam sobie dwa prania. Ty, siedź ładnie.
Dobra się.
No.
A więc mała skuloną nogę?
Co?
Skuloną nogę to chodzi o tak do tyłu.
Żaba?
Tak.
No, widzisz. Jak się teraz cieplej zrobi, to znowu żabki wyjdą, nie?
Szukamy się mamą.
No. Dobra, na razie jedziemy. Później yy, Wam pokażę, jak przyjadę do domu.
Dobrze.
Miałam Wam właśnie...
Ja jedna żaba mała skuloną nogę.
Dobrze, Tosiu.
Ona musi też gadać normalnie, parcie na szkło. No a jak przyjedziemy do domu, to pokażę Wam te dwa sety z Oceansapart, które mi przyszły ostatnio i muszę Wam powiedzieć, że będzie zarąbisty kod rabatowy, <clears throat> bo będziecie mogły sobie e, w zanadrzu nabyć leginsy.
Tak, ja robię.
E, no i zobaczymy. No, także jak przyjadę, to Wam przymierzę, pokażę, a tymczasem jedziemy. Bluzę, którą mam teraz na sobie, to jest ta bluza z Nancy. Słuchajcie, w ogóle myślę, żeby sobie jeszcze zamówić jedną, taką jakąś jasną, chyba różową sobie e, zamówię, bo uwielbiam te bluzy do leginsów, do getrów, a teraz mam właśnie e, te leginsy z Calzedonii, które no już chyba w zeszłym roku zamawiałam. One są już tak styrane, że w ogóle masakra, ale żadnej dziury się nie porobiło, tylko takie gdzieniegdzie są e, pozahaczane. No wiecie, jak to przy psach. Dobra, także jedziemy. No co, Joko? Nie wolno, nie wolno. No idź, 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 idź. Chodź, Joko, chodź. Puść go. Idź, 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 Joko. <laughs> Jaką ona ma stylówkę. Puść go.
To, bo to go zleci.
Dobra, słuchajcie, ja dzisiaj nie zdążyłam Wam pokazać tych setów z Ocean. Jutro je pokażę, jutro tego vloga e, popołudniem wrzucę. A teraz idę się kąpać szybko. E, tylko sobie muszę wypeelingować dokładnie ciało i mam zamiar się jeszcze opalić jedną dawką samoopalacza. Ja tak mam, słuchajcie, że e, tak jakby mm, Dwa wieczory pod rząd i później mam chwilę spokoju, tylko sobie wcześniej buzię umyję, bo muszę Wam powiedzieć, czy... O, dobra. Hello. Yy, bo mi się dosyć mocno właśnie zanieczyszcza yy, nos i broda i przed nałożeniem samoopalacza zawsze sobie szczotkuję dokładnie buzię, żeby po prostu ładnie się wszystko opaliło. Pogoda się schrzaniła, kurczę, po prostu muszę Wam powiedzieć, że popołudniem przyszła taka burza, tak się rozlało. Ja nie wiem, kiedy to u nas tutaj wszystko wyschnie, bo powiem Wam szczerze, że jest tak mokro, jest takie po prostu wszędzie bajoro i bagno, że to jest w ogóle masakra. Więc mam nadzieję, że już lada moment przyjdą takie fajne, ciepłe dni. Udało nam się wyskoczyć na chwilę właśnie na spacer koło stawu, bo tak dosyć przyjemnie było i w sumie zaszliśmy do domu z powrotem i znowu zaczęło kropić, a później zaczęło lać. No. Eee, także jutro dokończę vloga, jutro tego vloga pewnie po południu zobaczycie. Eee, tak jeszcze chciałam, bo były pytania właśnie o tę szczoteczkę. No ona pochodzi z Dermofuture i muszę Wam powiedzieć, że ja ją używam codziennie praktycznie. No i w tym moim ostatnim nowym filmiku, takim w tym domowym spa z LaRose, zdradziła, zdradziłam Wam właśnie sekret, sekret, rąbek tajemnicy, jeżeli chodzi o moje pudełko właśnie I Love Box przy współpracy właśnie z Natalią. No i w tym pudełku znajdziecie między innymi właśnie to masełko do demakijażu z Pyunkang Yul. Muszę Wam powiedzieć, że to jest jedno z moich naprawdę e, ulubionych produktów z Pyunkang Yul. E, sama wartość, słuchajcie, tego jednego kosmetyku to jest około kilkudziesięciu złotych, więc myślę, że warto się zainteresować. Będę co jakiś czas zdradzała tutaj właśnie takie rąbki tajemnicy, jeżeli chodzi o zawartość pudełka. Buzię sobie umyłam. O, dzisiaj mi przyszły takie fajne gąbeczki, myjki do twarzy z AliExpress i nie wzięłam sobie tu do łazienki. Bawełniane po prostu, e, bo ta to już, słuchajcie, ona nawet nie jest brudna. Ona już jest tak sty... no, teraz jest brudna, bo myłam sobie buzię, ale ona już jest tak styrana użytkowaniem codziennym, że naprawdę pasowałoby ją wymienić. Cześć, witajcie. Wtorek, jest po prostu taka beznadziejna pogoda, ja, mi się non stop chce spać, dlatego zaraz jak tylko sobie, nawet nie mam, słuchajcie, smaka na, smaka w ogóle na śniadanie i za bardzo też nawet <laughs> muszę chyba jechać na jakieś zakupy. Zrobiłam sobie tylko kanapeczkę z masłem mm, i szynką, żeby cokolwiek zjeść, żeby w międzyczasie sobie wziąć suplementy.
I sobie wezmę tą ashwagandę, bo mm, no spać mi się chce, jest po prostu taka beznadziejna pogoda, aura za oknem jest totalnie niekorzystna. Także zabieram się za śniadanko, kawę robię i idę do pokoju i pokażę Wam mm, te komplety z Ocean, które mam. Ten w sumie jest nowy. E, kolorek taki, wiecie, cielisty cielak totalnie. Nie wiem, nie wiem jak z tą pogodą jest, to, to mnie po prostu dobija. Dobra, zabieram się za suple, dwie drażetki kolagenu, jedna, nie, dwie drażetki kurkuma i piperyna. Do tego dochodzi um, drażetka, jedna kapsułka haircarepanda na włosy, paznokcie, skórę. E, one są dosyć duże, te, te kapsułki z haircarepanda. Hydrodren dalej biorę, przerzuciłam się, żeby go brać rano, tak tutaj jest zalecany ogólnie, żeby te kapsułki brać rano. No i tak, zaczynam, zaczęłam je już brać w trakcie jakichś posiłków i faktycznie zauważyłam, że lepiej mi się one w ogóle łykają. Jak tak brałam, kurczę, na ten pusty żołądek, no to wiecie, tak z rana taka duża ilość wody i tak dalej. Ja jestem w stanie połknąć cztery takie kapsułki naraz. No, także muszę Wam powiedzieć, że nie jest źle. No a ta ashwagandha, w dalszym ciągu, słuchajcie, ją używam, zażywam, biorę. No to są stuprocentowe zioła, więc muszę Wam powiedzieć, że nawet jakoś tego za specjalnie nie traktuję jako suplement, tylko po prostu sobie tak biorę. Także jeszcze tutaj mam, o, te kapsułki hydrodren, one są dosyć spore. No i też trzeba wziąć dwie. Popić dużą ilością wody, żeby, żeby po prostu Wam gdzieś nie stanęły. No i dostałam kod rabatowy dla Was, jakbyście chciały sobie skorzystać. Wiem, że moje dwie koleżanki wczoraj robiły zamówienie. Wczoraj na kolację zaserwowałam sobie koktajl, ten oczyszczający. Muszę Wam powiedzieć, że one mi najlepiej wchodzą z mlekiem migdałowym albo waniliowym, takim zimnym. Ten jest naprawdę bardzo dobry, on tutaj ma dużą zawartość, między innymi, słuchajcie, błonnika, ekstrakt ziela pokrzywy zwyczajnej, mniszka lekarskiego. Bardzo fajnie działa na układ trawienny, wspomaga metabolizm, także myślę, że warto się takimi suplementami zainteresować. Ja odkąd się tak bardziej wczytałam, zainteresowałam, to no to jakoś tak, no nie wiem, ok, ups. Um, no to, to używam, biorę, zażywam, także Także nie jest źle. Dobra, idę do pokoju, usiąść sobie przed toaletkę, oczywiście ogarnąć twarz. Antosia sobie bajki ogląda, zaraz jej zrobię też śniadanko. Ona będzie, ona jest totalnie jak ja, ona z rana śniadania nie za bardzo lubi jeść. Jej wystarczy z rana banan albo kakao, albo coś takiego lekkiego. Także dobra, uciekam na razie. Trzeba jakoś wykorzystać ten czas, żeby tego vloga jakoś nagrać. Ale w tym vlogu chyba raczej nic nie będzie odkrywczego, słuchajcie, bo po, po prostu pogoda jest beznadziejna i nawet nigdzie się nie wybieramy. No dobra, a tak na szybko pokażę Wam dwa sety, które mam tym razem z Ocean. I słuchajcie, wzięłam sobie e, drugi ten secik, e, dresik. E, on jest, słuchajcie, uniwersalny unisex, także e, jak na przykład mój, e, mój Staszek mierzył sobie ten liliowy dresik, naprawdę bardzo fajnie wyglądał. Przy tych kompletach dresowych właśnie unisex zalecane jest branie mniejszego rozmiaru niż zazwyczaj nosicie. I w tym przypadku mam spodnie M, bardzo fajny, wysoki stan. Plusem jest tutaj jeszcze to, że tutaj mamy taką kieszonkę, um, kieszonkę na magnes, na jakiś kluczyk, na jakieś pieniążki czy coś takiego. Bardzo fajne, podoba mi się to, że one są zwężane ku dołowi. To jest dokładnie ten sam e, zestaw, który mam w tym liliowym kolorze. No i tutaj mam bluzę, bluzę też mam M-kę. E, a tutaj pod spodem wzięłam sobie do tego kompleciku e, taki beżowy top. On jest wycięty po prostu na plecach o w ten sposób. E, mój jest w rozmiarze M. E, bardzo fajny cielak. Ja polowałam jeszcze właśnie na tego typu top, żeby był taki typowo cielisty, żeby pod jakieś jasne bluzki można było nosić. Muszę Wam powiedzieć, że od momentu jak dostałam pierwszy set z Ocean, no to głównym, główną, głównym elementem bielizny w garderobie są po prostu te topy z Ocean. Odstawiłam biustonosze i w tych mi jest po prostu najwygodniej i najbardziej komfortowo chodzić. No tutaj mamy taki typowy basic. Ja uważam, że każda z nas powinna mieć taki basic w swojej szafie e, i, i ja się czuję w tych dresach naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bo miałam jeszcze te drugie dresy, ale one są zdecydowanie za szerokie, aczkolwiek ten e, dres fioletowy, który mam, też jest bardzo fajny. To jest jeden z takich moich ulubionych dresów właśnie w Ocean. No i zakładam już ten drugi secik, bo jest on z najnowszej kolekcji. E, no dobra, jeżeli chodzi o ten drugi set, on pochodzi z najnowszej kolekcji. E, ten zestaw charakteryzuje się tym, że ma bluzę bardzo oversize z obniżoną linią ramion, bo widzicie, że to jest krój taki mocno, mocno oversize'owy. Te sety są dostępne W kilku przepięknych pastelowych kolorach. Ja sobie wybrałam tym razem dwa sety w takich bardzo neutralnych kolorach ziemi, bo do opalonej skóry, słuchajcie, te kolory, takie kolory neutralne, beż i tak dalej, wyglądają po prostu przepięknie. Bluza mi się bardzo podoba, śmigałam już w niej kilka razy i dzisiaj ją muszę rzucić do prania, bo niestety sobie czymś ją ufajdałam. Logo w tej bluzie mamy tutaj wyszywane, ono nie jest klejone, tylko wyszywane. No i dobra, i pod spodem mamy przede wszystkim takie krótkie spodenki. Te spodenki są, słuchajcie, zrobione z tego materiału, mojego ulubionego materiału leginsów w Ocean. Mamy tutaj ten prążkowany właśnie materiał. To, co zasługuje na uwagę, ja powiem Wam szczerze, że jak patrzyłam sobie na te komplety, to bardzo się obawiałam, że przy moich grubych, no dosyć szerokich udach te spodenki będą po prostu tak podchodzić, bo często na modelkach właśnie na Ocean one były takie mega, mega krótkie, ale zaryzykowałam, spodenki wzięłam w rozmiarze L, e, top mam M, a bluza też jest chyba M. E, I tu nic się takiego nie dzieje, że one są mega krótkie. Plusem jest jeszcze to, że one tutaj pod spodem, z jednej i tu w tyle, z jednej, w tyle też tak, i w tyle mają taki pasek silikonowy, przez co one nam się po prostu nie podciągają do góry. E, śmiało stwierdzam, że te spodenki mogłabym zamówić sobie w tym rozmiarze M. No ale wzięłam L-kę z tej racji, bo bałam się po prostu, że będą za krótkie. Jeżeli chodzi o górę, to mamy tutaj tak przepięknie wycięty e, top, bo to jest topik, to nie jest taki staniczek i tak dalej, bo mamy o, troszeczkę, widzicie, podniszczony, że tak powiem, stan. Bardzo ładnie wycięte są tutaj przy ramionach te e, otwory, dzięki czemu świetnie nam tutaj się prezentuje po prostu e, sylwetka. Zastanawiam się intensywnie, czy nie zamówić sobie tego seciku, w sensie top i spodenki jeszcze w tym jakimś jasnym, e, takim pastelowo-wiosennym kolorze. Ok, i tu jeszcze Wam powiem o tym kodzie rabatowym, jaki dla Was dostałam. Kod wy, prezentuje się w ten oto sposób. Siarka trzy za jeden i wpisując ten kod powyżej, jeżeli kupicie leginsy za dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, to dostajecie kolejne dwie pary leginsów w prezencie. Oczywiście możecie sobie zakupić coś innego za dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i wtedy w koszyku takim gratisowym macie do wyboru dwie kolejne pary leginsów. Ja wiem, że kilka moich koleżanek czekało na ten kod, bo kilka z Was chciało po prostu kupić sobie leginsy, więc myślę, że teraz jest bardzo fajna okazja, bo w tej cenie mamy praktycznie trzy pary leginsów i ja ze, ze swojej strony bardzo serdecznie Wam polecam te leginsy z materiału prążkowanego, bo one są najbardziej wygodne, komfortowe do takiego chodzenia na co dzień oraz ten e, motyw, który był E, taki zwierzęcy, panterka. Ja mam tą panterkę, te leginsy. Te leginsy po prostu zbierają rewelacyjnie brzuch, trzymają sylwetkę po prostu najlepiej w ryzach. E, a jeżeli chodzi o taką wygodę, to tak jak mówię, te prążkowane. Dobra. Słuchajcie, czy z tego tutaj możemy wyczarować jakiś pyszny obiad? Ano, możemy. Do tego jeszcze będziemy potrzebować tylko, słuchajcie, jeszcze ziemniaczki. Pomyślałam, myślałam, myślałam, co dzisiaj na obiad i zostało mi trochę bardzo ładnego w sumie boczku. Boczku. Jedna papryka, jedna jakaś taka marchewka, cebulki, cebulki mam oczywiście więcej, ale wzięłam tu takie resztki typowo z lodówki. Papryka, pietruszka, kapustę oczywiście nie całą, e, śmietankę i do tego, słuchajcie, tylko pójdzie jeszcze, pójdą ziemniaczki. I pomyślałam, że zrobię taką, taki gulasz, mm, a la gulasz z warzywami, e, boczek, ziemniaki takie poszatkowane, coś a la chłopski garnek. Oczywiście tak to typowo e, po swojemu, tylko muszę iść zobaczyć, czy teściówka ma przecier pomidorowy, a jak nie, to będę dzwoniła do mojego, żeby mi kupił. I bardzo fajny pomysł na obiad. Ja jestem w ogóle fanką takich jednogarnkowych dań, wszelakich zapiekanek z resztek z lodówki. Także dzisiaj Wam pokażę, jak można o z tego tutaj na dobrą sprawę zrobić bardzo dobry obiad. Tylko się zabiorę najpierw za ogarnięcie tutaj zlewu. No i tutaj w jednym garnku mam taką pociachaną, byle jak, słuchajcie, kapustę, skrojoną tak tą marchewkę, tutaj troszeczkę tej pietruszki, trochę podlałam wodą i będę to teraz po prostu dusiła. Na osobnej patelni podsmażam sobie boczek i kiedy już mi się zacznie to gotować tutaj ta kapusta, wrzucam podsmażony boczek, będę po prostu w takim jednym garnku sobie wszystko gotowała. No i tutaj, słuchajcie, już wcześniej dorzuciłam ten boczek obsmażony na patelni, dokroiłam jeszcze troszkę kiełbasy wiejskiej. Wrzucam teraz ziemniaki, na małym ogniu będę sobie wszystko dusiła, bo kapusta mi się powoli zaczęła robić miękka. A wrzuciłam trochę później ziemniaki z tego względu, żeby one się po prostu nie rozgotowały. Później jeszcze trochę podleję wodą, doprawię i będzie po prostu miodzio. Dobra, muszę Wam powiedzieć, że my już praktycznie skończyliśmy, zjedliśmy praktycznie cały garnek właśnie tej takiej potrawki. Muszę Wam powiedzieć, że jak jest takie właśnie gęstsze, bardziej podbite śmietanką z mąką, to po prostu smakuje fenomenalnie. I u mnie wisienką na torcie, wiecie jaka była przyprawa? O ta. Ja całość przyprawiałam tylko i wyłącznie właśnie tą przyprawą Knorra do mięs. Oprócz tego dorzuciłam jeszcze miesza- mieszankę polskich ziół yy, i troszeczkę wegety. I tyle. I naprawdę przepyszne. A teraz się zabieram za robienie francuskiego.
A że mam smaka totalnie na coś takiego fajnego, smacznego i słodkiego. Ja z reguły mało jem słodkiego, ale jak już mam ochotę na coś, to wolę sobie coś zrobić. I tradycyjnie ciasto francuskie, dwa zrobię i pomieszam. Jedne zrobimy z karmelą solą, ten krem słony karmel bardzo dobry, a inne zrobię z nutellą i z bananem. Także zabieram się za zrobienie tych smakowitości. Także dziś tak trochę kulinarnie, także co by było smacznie i dupa rosła radośnie. Jedziemy z robotą. No i słuchajcie, moje placuszki, one się, ja ich po prostu, wiecie co, nie wkładałam do zamrażalnika, żeby lepiej mi się je kroiło, natomiast one, one po prostu rozrosną, wyrosną i wrócą do takiego kształtu, jak powinny. Nie bawię się z tym za bardzo. E, słony karmel, a tutaj Nutella z bananem. Piekarnik mi się już grzeje i w międzyczasie jak mi się grzeje, to oczywiście muszę je troszeczkę e, masłem potraktować. E, już nie jadę z jajkiem, bo mi szkoda jajko, bo zazwyczaj używam samego żółtka, a nie miałabym teraz co z tym białkiem zrobić. Szkoda, żeby się marnowało, więc pojedzie tylko e, mleko. No i dwieście stopni do dwudziestu minut max. I mamy pyszną, mega prostą, mega szybką przekąskę. Ja bardzo często robię właśnie takie jakieś rollsy i to niekoniecznie dziewczyny na słodko, bo też na przykład ostatnio robiłam takie a la kapuśniaczki z grzybkami i z kapustą, także według własnych upodobań, co tam lubicie. Mi aż po prostu ślinka cieknie. Także wrzucam do piekarnika i zabieram się za ogarnięcie troszeczkę pokoju i poskładania prania. No dobra, ja będę, słuchajcie, kończyć już dzisiaj tego vloga. Dzisiaj taki mega domowy, po prostu tak myślałam, że może się ogarnę, żeby jakoś wyglądać, ale nie. Dzisiaj śmigam tak cały dzień na dobrą sprawę. Tak te godziny zasuwają, że w ogóle nie umiem się połapać, ale słuchajcie, miałam Wam ostatnio właśnie pokazać, bo zamówiłam sobie, patrzcie, takie myjki z, na AliExpress. E, takie po prostu gąbeczki do domywania makijażu. Mam takie dwie takie jakby um, rękawiczki, takie materiałowe. One bardzo fajnie domywają resztki makijażu e, przy oczach, na przykład tusz i tak dalej. E, one były w takim trzypaku. Aukcję najwyżej Wam na dole podlinkuję. Dzisiaj będę sobie je testować. Szkoda, że nie ma tu na, jakiegoś takiego, wiecie, uchwytu. E, no, ale można to wieszać. No, także domywanie makijażu, ścieranie, po prostu takie myki wielokrotnego użytku. E, ja bardzo lubię. A tymczasem uciekam Zmontuję dzisiaj tego vloga, jeszcze dzisiaj go wrzucę, a jutro co jest? Jutro jest środa. Chciałabym nagrać, słuchajcie, e, paczki P R-owe, bo mam tu odłożone cztery paczuszki z różnych firm i tak sobie pomyślałam, że jak mi się czasami uda coś uzbierać, to zrobię takie e, filmiki, e, także no. A tymczasem uciekam, bawić się z Antosią troszeczkę, tam mi się pieką te e, rollsy, to będą na później do kawy i później chyba jeszcze muszę skoczyć do sklepu. Co? <laughs> Myślałam, że usłyszę. <laughs> Dobra. Także uciekam, trzymajcie się, życzę Wam miłego weekendu. Patrzcie, jaka jestem pięknie opalona. Tak jak mówiłam, do takich nudziakowych, cielistych secików taka opalenizna bardzo fajnie wygląda. Wczoraj wykończyłam moją wodę kokosową z Vita Liberata, było totalne denko, ale została mi woda, też taka kokosowa z Liren, samoopalająca, którą uwielbiam również. Ona jest wielo, wielokrotnie niższa niż ta z Vita Liberata, ona zdrowie. Także e, polecam też. Dobra, uciekam na razie. E, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was tym vlogiem. Starałam się, żeby on był, wiecie, taki bardziej urozmaicony, ale jak się tak siedzi non-stop w domu, no to za bardzo e, nie ma jak. Ale już się zbliżają coraz bardziej takie naprawdę ciepłe dni i planujemy tutaj jechać, tam jechać troszeczkę, więc myślę, że te vlogi będą bardziej urozmaicone. Dobra, nie przedłużam, uciekam. Trzymajcie się zdrowo, pa pa.